Aixam Crossline. To już wiecie, co robię. Wspominałem też o tym, że będę wymieniał te lagi. Do wyjęcia tych lag potrzebuję obydwie, bo tu jest pospawana. Ta jest jakaś kombinowana, wygięta, tu już też raz była spawana, prawdopodobnie nie chciało się komuś jej wyciągać i dlatego ją tylko pospawał. Wózek jest, tak jak mówiłem, już nowy, bo to było prosto wymienić. <clears throat> Ja chcę wyjąć lagi. Do wyjęcia lag trzeba zrzucić tak, błotnik. Błotnik z obydwu stron. Z jednej strony zdjąłem, z drugiej zaraz będę go jeszcze wycinał. Tu już częściowo się nie trzyma na niczym. Tu jest delikatnie już oderwany. Brakuje tylko kawałka stąd dotąd go wyciąć. Ale żeby wymontować te lagi, u mnie będzie wyjeżdżał z całym silnikiem, to tak, wózek jest przykręcony tam na dole. Zaraz pokażę w samochodzie, gdzie to jest. I laga jest przykręcona tam na górze. Żeby to odkręcić, przejdźmy do środka. Żeby to odkręcić, jak widać, na dole nie ma najmniejszego problemu. Nie zwracajcie uwagi na to, że podłoga już jest wycięta, bo jest przygotowana do wymiany. Tutaj jest przykręcony wózek na klucz ampulowy. Tu sobie zdemontowałem akumulator. To się rozpada już chyba ze starości, nie wnikajmy. Tutaj na desce, żeby wyjąć deskę, na desce zdemontowałem taki sobie plastikowy nit, taki standardzik. Tu na dole pod radiem jest jeden wkręt. Ten wkręt, światełko poproszę. Ten wkręt, tu jest ten wkręt, tu leci dalej. No z tym nie byłoby problemu, bo jest ładnie, pięknie. Natomiast, no bo ta druga, ta laga jest przykręcona gdzieś tutaj w tych okolicach. Ja tu odginałem. O, i jest widać, pokazuje nam się ten Torx. Jest tylko jeden mały problem. <laughs> Nawet nie wiem, jak to zrobili podczas produkcji. Ja wyjąłem już głośnik, bo ta deska, jak widać, środkiem u góry się już nie trzyma. Na dole trzyma się tylko na tym wkręcie.
Ale tutaj się trzyma dosyć solidnie. Odradzam tego rwać, dlatego że teraz zajrzyjmy przez głośnik. Tutaj jest przynitowana jednym nitem i u góry przynitowana drugim nitem. Z tego co zaobserwowałem, na szczęście się myliłem. Nity owszem są z obydwu stron, ze strony kierowcy i ze strony pasażera, ale to jest tak fajnie wsunięte. Na szczęście. Z jednej strony, tą stronę już zdemontowałem. Licznik nie jest przymocowany do deski, więc licznik zostaje. Aczkolwiek od wentylacji nie wiem, czy ten panel się zdejmuje, czy nie. Pewnie jest na zatrzaskach. To będę musiał wszystko poodpinać. I teraz będę próbował ściągnąć ją z tej strony. Ja ją sobie troszeczkę chyba podgrzeję i pobujam, żeby ona mi... No, jest na takim zaczepie, więc deska mogła sobie delikatnie opaść. Trzeba ją podnieść i wtedy bujając wyciągnąć z tego nita. Także z tą deską chyba nie będzie aż takiego problemu, jak mi się wydawało. Tu trzeba poodpinać elektrykę, poodpinać linki i będziemy to czyścili, co tu się lepi. Tu jest chyba jakiś frog by leżał na telefon i inne gadżety. Deska jest tak pęknięta tutaj. Postaramy się to naprawić i pęknięta tutaj. Co też postaramy się naprawić, przynajmniej żeby się nie rozchodziło, nie grzechotało. Tutaj to jednak nie jest śruba, to jest chyba nit. Cokolwiek by to nie było, ja sobie odkręciłem tutaj dalej. Tam jeszcze muszę całą tą odpiąć. Ona tu jest przypięta na trytytkę. Muszę sobie to odpiąć, żeby mi to zostało. O, już odpiąłem. Zsunąłem po prostu. Tak, bo tam jest jeszcze do tego został uchwyt. Działamy dalej. Deska już jest. O, już mam dostęp nawet do lagi lewej. Tak samo będzie z prawej, dlatego że już deska została opuszczona. Ale ja chcę ją i tak do naprawy wyjąć całą, więc muszę zdemontować przełączniki zespolone przy kierownicy. Tu są dwa wkręty.
Drugi wkręt z drugiej strony, drugie wkręty z drugiej strony i zdemontuję kierownicę. O, blokada zadziałała. No i jak się okazuje, nie taki diabeł straszny, jak go malują, więc zdemontowanie deski nie jest trudne, trzeba tylko trochę cierpliwości i nie szarpać na siłę. Dlatego, żeby nie pourywać właśnie o tych plastików. One są tu konstrukcyjnie poprzecinane. Jako że nie wiem jak, nie znam tych kostek, nie znam w ogóle tego systemu, nie chciałem pomylić niczego, dlatego najpierw odkręciłem sobie panel z sterowania nagrzewaniem, światłami awaryjnymi i tak dalej. Ten środkowy panel. Odkręciłem go sobie ze śrub, z wkrętów. To są te wkręty na torksy. On jest przykręcony na 6 wkrętów. 2 u góry, 2 po środku i 2 na dole przy popielniczce. Tu są 2 przy popielniczce, 2 przy panelu radia i 2 na samej górze przy nawiewie. Panel przełożyłem sobie przez ten otwór, który tu jest po skosie i teraz będę wyjmował całą deskę. Kierownica jest już zdemontowana. Przełączniki zespolone. Nie odkręcałem tak jak mówiłem, tylko odkręciłem tu raz, dwa, trzy śruby. Wkręty, przepraszam, trzy wkręty i zdemontowałem. Do przełączników podłączone są trzy kostki. Jedna kostka jest po prawej stronie, czyli wycieraczki, i dwie kostki po lewej stronie przełącznik zespolony. Teraz będę wyjmował całą deseczkę. Wszystko jest już uwolnione.